Czy kiedykolwiek skończyły Ci się nowe odcinki Pokemonów do obejrzenia, a może chcesz poznać coś podobnego, ale z własnym charakterem? Dzisiaj pokażę Ci 6 serii, które dają tyle samo frajdy co Pokemony, ale każda z nich ma swój unikalny twist. Digimony, gdy więź znaczy więcej niż kolekcjonowanie. A co gdybym Ci powiedział, że istnieje seria, gdzie zamiast łapać setki stworzeń masz jednego partnera, z którym dzielisz emocje tak głębokie, że możesz nawet umrzeć? Digimony to nie tylko cyfrowe Pokemony, to historia o 7 dzieciach transportowanych do cyfrowego świata. Każde dziecko ma jednego głównego partnera, Digimona, z którym tworzy niezniszczalną więź. Digimony ewoluują tymczasowo podczas walki, gdy ich partner jest w niebezpieczeństwie. Seria porusza ważne tematy jak śmierć, przyjaźń i dorastanie. To nie bajka dla małych dzieci. Walki są bardziej dramatyczne, bo stawka jest wyższa. Twój partner to nie narzędzie, to przyjaciel. Pierwsza seria z 1999 roku wciąż jest uważana za najlepszą, idealna do zaczęcia przygody. Akcja dzieje się w alternatywnym cyfrowym świecie pełnym niebezpieczeństw. Jeśli szukasz głębokiej historii i chcesz się wzruszyć, to Digimony są właśnie dla ciebie. I jeszcze coś, co jest bardzo istotne. Pokémony są tak naprawdę młodszą serią niż Digimony. Yo-kai Watch. Japońska tradycja spotyka nowoczesność. Co jeśli ci powiem, że istnieją niewidzialne stworzenia, które wpływają na twoje codzienne życie, sprawiają, że jesteś leniwy, zły lub zapominasz o rzeczach? 11-letni Nate otrzymuje magiczny zegarek, który pozwala mu widzieć yokai, duchy z japońskiej mitologii. Te małe stworzenia inspirują ludzi, powodując codzienne problemy jak lenistwo czy zapominalstwo. System łapania przypomina Pokemony, osłabiasz yokaje i zaprzyjaźnisz się z nimi. Jest ponad 600 różnych rodzajów yokai do zebrania, każdy z unikalną osobowością. Yokaje są podzielone na 8 plemion, każda z własnymi mocnymi i słabymi stronami. Seria pełna jest japońskiego humoru i odniesienia do kultury. Gry w bardzo ciekawy sposób wykorzystywały ekran dotykowy 3DS-a podczas walki. Idealny wybór, jeśli chcesz poznać japońską kulturę i lubisz lżejszy ton. Przy tym same walki są znacznie bardziej interaktywne niż te w Pokemonach. Bakugan, gdy zabawki ożywiają. Czy kiedykolwiek chciałeś, żeby twoje zabawki naprawdę walczyły ze sobą? Bakugany to seria, gdzie małe kulki mechaniczne przekształcają się w potężne stworzenia. Dan i jego przyjaciele odkrywają magiczne karty spadające z nieba i tworzą z nich nową grę. Bakugany to małe kulki, które na specjalnych kartach otwierają się w duże figurki. System walki oparty jest na G-Power, punktach mocy zamiast tradycyjnych HP. Każdy Bakugan ma swój element: ogień, wodę, ziemię lub inny, każdy ze swoją mocną, jak i słabą stroną. Walki wymagają strategii i sprytnego użycia karty zdolności. To jedyna seria, gdzie możesz kupić prawdziwe zabawki i odtworzyć walki w domu. Mechanika fizyczna czyni każdą walkę wyjątkową. Czasem kulka się nie otworzy. Świetny wybór, jeśli lubisz kolekcjonowanie fizycznych rzeczy i prostsze historie. Persona. Psychologia spotyka mitologię, a gdyby Pokemony były manifestacją swojej osobowości i podświadomości, opartej na bogach i legendach całego świata? Uczniowie przywołują persony, manifestację swojej psychiki opartej na mitologii. Tylko główny bohater może je kolekcjonować i wymieniać między personami. System fuzji pozwala łączyć dwie persony w jedną potężniejszą.
Każda persona reprezentuje archetyp z mitologii, od Zeusa po Lucyfera, a kto wie, może nawet i Janosika. Seria porusza dojrzałe tematy psychologiczne i społeczne. Walka to tylko część rozgrywki, ponieważ większość czasu spędzasz w roku szkolnym. Tworzysz przyjaźnie, zdajesz egzaminy i wiele więcej. To wybór dla starszych graczy, którzy szukają głębokiej, psychologicznej historii. Kosmiczna przygoda Disneya. Co się stanie, gdy Disney postanowi stworzyć swojego zabójcę Pokemonów z prehistorycznymi stworzeniami i kosmiczną fabułą? Oficer kosmicznej straży musi obudzić prehistoryczne stworzenia z skamieniałości. Zamiast łapać stworzenia, odkopujesz je z skamieniałości i budzisz specjalnym głosem. Główny bohater walczy ramię w ramię ze swoimi stworzeniami, używając miecza. Akcja dzieje się w kosmosie, gdzie walczy z inwazją rasy Kravla. To jedyna seria, gdzie walczysz tuż obok swoich stworzeń. Niestety, albo stety, cała seria przypomina nieco wykalkulowany mega hit. Przez to nie udało jej się odnieść żadnego sukcesu i zakończyła się tylko na 3 grach. Beyblade. Sport zamiast przygody. A co jeśli magia Pokemonów zostałaby zamknięta w wirujących bąkach, które walczą na arenie niczym gladiatorzy? Tyson i jego zespół podróżują po świecie, walcząc specjalnymi wirującymi bąkami. Każdy Beyblade zawiera duch partnera wojownika. Walki opierają się na fizyce. Siła wirowania, waga, balans, wszystko ma znaczenie. Każdy wojownik ma zazwyczaj jednego głównego Beyblade'a. Bitwy są krótkie, ale intensywne. Trwają tylko do zatrzymania się jednego z bąków. To jedyna seria skupiona na sportowej rywalizacji zamiast długich przygód. Podobnie jak Bakugany, możesz kupić prawdziwe zabawki i walczyć z przyjaciółmi. Idealny wybór, jeśli wolisz akcję niż długie dialogi i lubisz turniejową atmosferę. A jeśli szukasz innej historii o sporcie, to polecam Ci ten film o anime o piłce nożnej.